Ok, krótki opis działania Rolanda GR33. Ja zaczynam od oczywistych rzeczy, takich jak włożenie kabelków. Krótko mówiąc, poszczególne wejścia to jest prawy kanał, lewy kanał. Prawy kanał jednocześnie działa jako wejście mono, lewy kanał jednocześnie jako wejście słuchawek. Można z tego wyprowadzić sygnał stereofoniczny, nie korzystając w ogóle z wyjścia R. To wejście Guitar Out służy, jeżeli chcemy przeprowadzić dźwięk czystej gitary przez jakąś pętlę efektów, tędy ten dźwięk wraca. Te dwa gniazda, których brakuje w wielu późniejszych modelach Rolanda, to jest MIDI in i out. Dzięki temu możemy sterować tym dowolnym zewnętrznym urządzeniem MIDI, sekwencerem, samplerem, modułem brzmieniowym, czymkolwiek innym. Tu jest oczywiście gniazdo kabla i przystawki GK i gniazdo sieciowe, tyle. Mając gitarę z przystawką GK2 albo gitarę z wbudowanym przetwornikiem, patche, czyli poszczególne brzmienia, zmieniamy w ten sposób, że przycisk tak zwany S1, chociaż można to przemapować, wystarczy wcisnąć, wtedy w tym miejscu pojawiają się kropeczki I albo zmieniamy banki do góry F, G, H i z powrotem A. Potem wybieramy numer brzmienia, albo po prostu przyciskając ten przycisk wybieramy góra-dół. 4, 5, 6, 7, 8, potem bank B i tak dalej. I wciskamy i mamy wybrane brzmienie. Przycisk S1 służy głównie do tego celu. Przycisk S2 służy do tego, żeby wybrać tak zwany tryb niezmieniania banków, tylko tryb oznaczony tutaj na białymi napisami na czarnym tle. I wtedy wykorzystujemy efekty, które są przypisane do poszczególnych pedałów. Wybierzmy jakieś ciekawe brzmienie, na przykład z banku C, brzmienie C33. To jest brzmienie opracowane przeze mnie. No i można sobie zobaczyć, jak działają poszczególne pedały. Najpierw w trybie niewłączonego tego oznaczenia pedał. Jeśli nacisnę, to po prostu zmieniam brzmienia. Jeśli natomiast nacisnę ten przycisk na przystawce S2, w tym momencie wchodzę w tryb uruchamiania funkcji pedałem, czyli na przykład funkcja hold zablokuje mi brzmienie, tak że ono będzie przez pewien czas tak jakbym przycisnął klawisz tak zwanego dampera w fortepianie. Ja tylko przełożę ten kabel, żeby go tak nie przycinać i przełożę do tego lewego gniazda. Na przykład teraz nie trzymam ręki na gitarze, a brzmienie cały czas delikatnych skrzypiec gdzieś tam jest w tle. Też zdjąłem ręce z gitary, brzmienie jest cały czas przytrzymywane.
Cały czas w tle jest ten pierwszy akord, który uruchomiłem. Przycisk Ctrl jest zależny od tego, co przypisaliśmy w danym patchu. W tym przypadku akurat widać, jest podświetlone, że on służy tylko wyłączeniu jakiegoś efektu brzmieniowego. Mogą to być dużo bardziej skomplikowane funkcje. Ten przycisk dwójka przeważnie podnosi albo opuszcza dźwięk, tak jakby. Na tym patchu nie słychać go bardzo, ponieważ tylko jedna składowa tego brzmienia jest podnoszona. Pojawia się tak jakby oktawa wyżej. Natomiast ten dźwięk to jest mniej więcej odpowiednik wow wow w gitarze, w normalnym efekcie. Też nie jest to akurat na tym patchu bardzo słyszalne. Bierzmy sobie może jakiś inny, C33, C32. O, tutaj akurat ten glide jest ustawiony jako płynne obniżanie się o oktawę w dół. W tym przypadku pedał hold jest ustawiony, to jest zależne od poszczególnego patcha, w ten sposób, że każdy dźwięk wydobywany na gitarze jest jakby dodawany do tego, co jest przytrzymywany pedałem. W poprzednim brzmieniu był pedał hold ustawiony w ten sposób, że przytrzymywał tylko pierwszy dźwięk, który brzmiał w tym momencie, kiedy był wciskany. Tutaj akurat przycisk Ctrl służy dodaniu harmonizera. I jeszcze wow. Nie jest zbyt wyraźne, ale celowo tak jest to przemyślane i tak jest to, nie bardzo przepadam za jakimiś drastycznymi wow wow. One delikatnie tylko modulują brzmienie. Sprawdźmy teraz jakiś inny patch, na przykład D32. I tutaj jest ciekawie wykorzystany pedał, ten ostatni.
On jest wykorzystany w ten sposób, że od jednego brzmienia, w tym przypadku brzmienia basu, przechodzi do dźwięku takich trochę przesterowanych organów. I można, to jest w zależności od poszczególnego patcha, można ten pedał przypisać do głośności, do efektu, albo właśnie tak jak najczęściej w przypadku brzmień robionych przeze mnie, przejścia pomiędzy jednym brzmieniem a drugim brzmieniem. Czyli patch, to zaraz wyjaśnię, składa się zazwyczaj z dwóch nałożonych na siebie brzmień i można przypisać w ten sposób. Wejdźmy w tryb edycji. Widać, że jest pierwszy ton, różnica pomiędzy pierwszym a drugim. Pierwszy ton to są organy, to są parametry pierwszego tonu. Drugi ton w tym patchu to jest jakiś tam bas, no i parametry. Tutaj można poprzypisywać efekty i tak dalej. Natomiast tutaj to są właśnie funkcje, które korelują z tymi pedałami. Tutaj jest glide, tutaj jaki jest hold, czemu służy pedał control. I tutaj właśnie ten pedał, tak zwany expression, jest funkcja balance, czyli crossfade, inaczej mówiąc przejście pomiędzy jednym a drugim brzmieniem. Oczywiście można to zmienić, może to być jakiś parametr tonu, parametr multi-efektu, jasność brzmienia, wow, wysokość brzmienia, modulacja, panorama i tak dalej, i tak dalej. Tych parametrów tu jest całe mnóstwo. Najprostsze to jest po prostu głośność, tak jak często gitarzyści używają. I to może tyle podstawowej demonstracji możliwości tego instrumentu.